Moi drodzy, miałem nie włączać FIFA Ultimate Team. Miałem tego nie robić. Po tych ostatnich aferach, mega głośnych brudach, które wypłynęły, po prostu odechciało mi się tego trybu. Ale oni w Kanadzie wiedzą bardzo dobrze, jak manipulować naszymi umysłami, jak manipulować naszymi portfelami, jak manipulować naszym mózgiem albo jego brakiem, tak jak w tym przypadku, ponieważ w momencie, w którym ujrzałem dokładnie tę oto kartę, jaką jest fantastyczny, niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju Olivier Giroud w wersji Pamiętne Chwile, no to ja się nie mogłem powstrzymać. Ja muszę go zrobić. Jak nigdy w życiu nie robię tego, tak teraz będę musiał to zrobić. Absolutnie. Zawodnik... No nie wiem, czy ja coś muszę powiedzieć. Nie dość, że najpiękniejszy człowiek na świecie, to jeszcze najlepszy. Dodatkowo najprzystojniejszy. Po prostu chłop jest niesamowity. I wydali go w wersji ocenionej na dziewięćdziesiąt. osiemdziesiąt cztery punkty tempa, dziewięćdziesiąt strzałów, siedemdziesiąt dziewięć podań, osiemdziesiąt cztery dryblingu, pięćdziesiąt dwa obrony i osiemdziesiąt dziewięć fizyczności. Ale co jest najlepsze, ta karta ma cztery gwiazdki sztuczek. Drodzy Państwo, o kurwa. Zanim jednak przejdziemy oczywiście do wykonywania tych wszystkich zadań związanych z Olivierem Giroud, gdzie wykonujemy to niestety w trybie menedżerskie arcydzieło, który jest ponoć najbardziej znienawidzony przez te wszystkie osoby, które robią faktycznie te, te wszystkie wyzwania. To zanim to, moi drodzy, jak sami widzicie, mamy tutaj naprawdę, naprawdę...
Olivier Giroud, jeden złoty.
Olivier Giroud, dziękuję za kolejnego donata. Moi drodzy, jak sami widzicie, mamy naprawdę masę jakichś wyzwań, zadań ukończonych, w tym wielka rywalizacja, tutaj znowu jakieś rzeczy ukończone, kolejne paczki, które są do otwarcia, więc jak najbardziej je weźmy. Mamy jeszcze postęp w sezonach, mamy jakieś zespoły, weźmy sobie to wszystko. Tutaj Planeta Retro Sci-Fi, albo może Kogut, może Wilk. O, wiem co, ja wezmę sobie Wilka, taki Wilk będzie, będzie super. Tak więc biorę, biorę Wilka, lecimy dalej. Wilk leci do klubu, mamy Jakuba D. Siemaneczko, pozdrawiam serdecznie i dziękuję pięknie za donata.
Jakub D. jeden złoty.
Mamy Eindhoven i Feyenoord Rotterdam. To ja sobie wezmę P S V. Ciekawe, czego jest więcej fanów. Ciekawe, czego jest więcej fanów, tak czy siak raczej tych zadań nie będę jakoś mega turbo wykonywał, ale oprócz tego, moi drodzy, mamy jeszcze ukończone mistrzostwo asyst, a co za tym idzie, za pięćset asyst mamy paczkę rzadkich zawodników.
Mati, jeden złoty.
Mati, dziękuję pięknie, dziękuję pięknie za, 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 za złotóweczkę. E, czy pokazałeś to? Nie, Mati, nie, to, to jest karta do kina, już nieaktywna od dwóch lat, więc ten numer nie za bardzo ci cokolwiek da, tak jakby. E, Tak więc mamy dużą paczkę rzadkich zawodników. Od tego odbieramy jeszcze mistrzostwo Asyst Premium. Fantastycznie, super, dziękuję pięknie. Ale tak czy siak, to nie jest wszystko, bo ja tego futa nie odpalałem od dwóch czy trzech dni, więc powinniśmy jeszcze mieć, jeszcze zanim tutaj te paczki, to powinniśmy jeszcze mieć tutaj oczywiście nagrody za Division Rivals, dokładnie tak, nagrody za Division Rivals, gdzie weźmiemy sobie paczki niewymienne, tak więc bierzemy sobie paczuszki niewymienne, w stu procentach mamy drugą rangę i teraz, moi drodzy, tych paczek mamy dziesięć. No i chyba nie pozostaje mi nic innego, jak otworzyć te paczki. Oczywiście tutaj gwiazdą wieczoru będzie duża paczka rzadkich zawodników i ja nie wiem, czy to nie jest paczka za sto ka czasem. Tak mi się wydaje, ale odpalimy sobie paczkę siedemdziesiąt pięć plus i zobaczymy, czy na dobry start trafimy tutaj coś interesującego. Oczywiście wszystkie karty wysoko ocenione jakkolwiek są mile widziane, ale nie oczekuję tutaj niczego innego. Mor, dzięki piękne, bardzo mi jest, bardzo mi miło, ale teraz widzę, że czat jakoś tak mega się uaktywnia po prostu, żeby coś pisać tylko po to, żeby pisać, ale tu u góry są widoczne wiadomości dzięki temu. No witam serdecznie wszystkich. Eee, dobrze, tak więc dalej otwórzmy sobie dużą złotą paczkę. Jak widzicie, potężna ilości monet u mnie. Czy robisz party baga? Jest następny party bag do zrobienia? Naprawdę? Kolejny? Serio jest kolejny party bag do zrobienia? I co, tym, co tam jest tym razem? Co jest tym razem w tym party bagu? Te wszystkie te same karty, które były wcześniej, czy nie?
Bartel. cztery złote. Chelsea wygra z Porto.
Bartel, dzięki piękne za donata. A no właśnie, losowanie Ligi Mistrzów, moi drodzy, no coś niesamowitego. No nie będę ukrywał, cieszę się, Chelsea trafiła chyba, chyba najlepiej, ale ja tak jak mówiłem na Twitterze, tak jak mówiłem wczoraj, ja nie chcę przekreślać Porto. Porto w jakiś sposób jednak ten Juventus wyeliminowało. Czy Juventus zagrał jak skończeni frajerzy? Tak, ale mimo wszystko Porto jednak musiało ten Juventus pokonać, więc uważam, że nie ma co deprymować jakby Portugalczyków. To jest Liga Mistrzów, to na takim etapie już po prostu naprawdę nie ma słabych drużyn i wydaje mi się, że każdy może wygrać z każdym. Wiadomo, trochę mniej spokojny byłbym o ten mecz, gdybyśmy trafili, nie wiem, na Bayern albo City, ale w przypadku, w którym mamy Porto, no jestem zadowolony, jestem zadowolony, absolutnie. O, pierwsze ekrany dzisiaj, fantastycznie, może jakaś chociaż wysoko ocenione. Bośnia i Hercegowina to będzie Biska, więc yy, Wiska w żadnym wypadku nie jest jakoś super fantastycznie oceniony. Dobrze, kolejna karta to jest znowu paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. To jest oczywiście paczka, w której trafiłem Piresa w FIFA dwadzieścia, więc może teraz też się... O, mamy ekrany.
Konrad. jeden złoty.
Konrad, dzięki piękne, witam serdecznie, witam serdecznie i dziękuję pięknie za donata. Tutaj mamy Iago Aspasa, ocenionego na osiemdziesiąt cztery.
Czy Olivier Giroud to najlepszy napastnik na świecie? Oj, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, że Olivier Giroud to jest aktualnie najlepsza możliwa karta na świecie. No dobra, zostały nam trzy naprawdę dobre paczki. Paczka rzadkich zawodników razy dwa i duża paczka rzadkich zawodników, czyli paczka za pięćdziesiąt koła i paczka za sto koła. O ile się dobrze orientuję, to są naprawdę, naprawdę dobre paczki. W pierwszej niestety bez walkoutu, ale trafiamy ekran, a te ekrany to jest karta z Hiszpanii, bramkarz. No nie, no David De Gea oczywiście by był walkoutem, więc tutaj niestety jest to Paul Lopez, oceniony na osiemdziesiąt trzy. Adria Pedrosa, ciebie sobie... W sumie nie powinienem ciebie quicksellować, raczej teraz te karty są na wagę złota i powinienem każdą sprzedawać ewentualnie. A może teraz z walkoutem? No niestety, pon... Oj! Czyżby kopa gówno? O tak, to jest fantastyczne, fantastyczne jest trafienie takiej karty, uwielbiam. Uwielbiam. Domingo, do tego Oscar, tutaj Kruse, lubię, lubię, naprawdę lubię. Kruse jeszcze nawet w duplikacie, więc rewelacja. No i teraz czas na ostatnią paczkę. Paczkę za sto ka, za te pięćset asyst zrobione, tak więc odpalmy paczkę za sto ka. Nie mam żadnych oczekiwań, absolutnie w żadnym wypadku. Nie liczę, że nawet walkout tutaj będzie. I moi drodzy, oj! O, jest kopa gówno w paczce za sto ka, tak jest, tak jest! siedemdziesiąt sześć karta z paczki za sto ka, to jest dokładnie to, co tygryski lubią najbardziej. Rozjebany bank, kurwa, cztery Copa, gu-, cztery, cztery, cztery karty Copa Libertadores, cztery karty Copa Libertadores w jednej paczce za sto ka. Chyba wygrałem, nie? To tak jakby trafić cztery karty Toty, to tak jakby trafić cztery karty Toty albo cztery karty ikon. Jackpot. Totalnie roz... Nie no, wygrał chłop. Wygrał jebany, totalnie. O, Pogba, Bruno, Martial. No proszę, proszę. Co się zadziało z informami? A co się, co się miało, co się miało zadziać? Dobra, panie Didier Drogba. Ale pięknie, Watkins. Jak ty byś chociaż nie wpadał pod nogi Drogbie, to, to okej, ty jesteś tak czy siak dla niego tam tylko tłem. To nie wpadaj mu chociaż pod nogi, proszę cię. Oj, oj. Czekajcie, tu są teraz kłopoty, komplikacje. Martial, ale zalutował. Reece James, myślałem, że... Nie Reece James, tylko Daniel James, to jakaś podróbka. Dobra, Eric Bailly i Reece James. Daniel James, przepraszam. Daniel James. Czy tam jest Didier Drogba już? Jest i Didier Drogba? Miała być głowa. No dobra, no niech będzie i tak. Drogba jeden do zera. Ale no widzicie, no dośrodkowania w przypadku Drogby już ten, już się to jakoś sprawdza. Już to jakoś lepiej działa. A czekajcie, w sumie mógłbym sobie zrobić zmiany, nie?
Oj, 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 no właśnie Zinchenko musi zostać zmieniony. To czekajcie, zrobimy sobie jednak te zmiany. Stop, czekajcie, sekunda, więc tak. Zmienimy sobie tak. Zamiast Zinchenko wejdzie sobie tutaj Serginho Dest. Zamiast Kouyaté wejdzie sobie Ndombele. W miejsce Jamesa wejdzie sobie Sinisterra. Albo Bernard. Macie lewą nogę albo prawą nogę? Nie, wszyscy jesteście lewo i prawonożni. Więc to nie ma tak czy siak totalnie różnicy. Więc Sinisterra zapraszam. Lecimy z tematem trzy zmiany Essa. Dobra. Tu wyjdźmy sobie bramkarzem. No i pięknie Ramsdale to przechwytuje. I Ollie Watkins. Nie wiem, do kogo podałeś, ale rozumiem. Sytuacja kryzysowa. Fofana. O, i piękny Drogba przyjmuje tę piłkę. I elegancko. Didier Drogba. Pięknie, do środka. Czemu Drogba w ogóle z dziewiątką? Ja mu dałem, ja mu sam dałem dziewiątkę. Coś niesamowitego. Czemu nie grasz w FUT Champions? Bo granie w FUT Champions nie ma sensu. Przecież te nagrody za FUT Champions to jest jakiś żart. Kogo ty tam z Team of the Week? Kto, kto ci z Team of the Week się przyda do składu? Oczywiście poza Kevinem De Bruyne to jest jedna karta. Nie dostał teraz ani Messi, ani Ronaldo. Nie wiem, co ma jeszcze kurwa zrobić Edouard Mendy, żeby dostać e, informa w tej Fifie. Chyba hat-tricka walnąć, zachować czyste konto, a przy okazji hat-tricka walnąć, to chociaż no jak pokazuje Ronaldo, to też nie wystarcza, prawda? Kuszą tylko wszystkich teraz tymi darmowymi pikami, ale sorry. FUT Champions to gówno. I nagrody nie są totalnie tego warte. Player picki są useless. I mówi to osoba, która akurat trafiła naprawdę kilka zajebistych player picków, ale no ta drużyna tygodnia to jest, to jest dramat jakiś. Oj, oj. O, u, halo, mamy eksperta. No moi drodzy, Eric Bailly, Eric Bailly, Eric Bailly z absolutnym kolejnym fantastycznym trafieniem. Uwielbiam. Oj, oj, faul. Faul, panie sędzio, dziękuję. Halo, witam Adam, dzień dobry. Fikayo Tomori. A podajmy sobie na blisko. Eee, Didier Drogba, sialalalala. No Drogba by był cudowny. Chociaż paradoksalnie, wiecie, jak teraz mam... Jak teraz jest Giroud, jakby jeszcze mi wpadł Drogba, no ja dupia, gdzie ja bym zmieścił tych wszystkich napastników? Jest Zola, jest Werner, jest Giroud, jest... Yy, byłby Drogba, to chyba bym musiał zmienić na formację bez skrzydeł i wypieprzyć faktycznie Hazarda. Bo przecież jeszcze jest Mount. Ale jeszcze jest Essien, ale jeszcze jest Kante. I tak dalej, i tak dalej. Czy będzie jutro Schalke? Jak codziennie, przyjacielu, o ósmej rano na kanale N three Xiom Games.
Dobra, Ndombele. Słuchajcie, strzelmy coś głową, okej? Proszę was. Dośrodkujmy tę piłkę, strzelmy głową i będzie zajebiście. Dobra, Saint-Maximin, rozpędzaj się, Drogba, biegnij tam. O, okej. Okej. Tak też można, nie? Tak też jak widać można. No szanuję bardzo. Szanuję bardzo panie Didier Drogba. Czy to się... Ej, czy tam było bramkę głową, czy bramka po dośrodkowaniu? Stop! Czy to był gol po dośrodkowaniu, czy bramka głową? Gol po dośrodkowaniu, czy bramka głową? W sumie, dlaczego główka? Przecież to w nawiązaniu chyba właśnie do tej bramki po przewrotce. Maciej, przerwa, no wybacz, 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 że cię zawodzę. Po dośrodkowaniu. Kurde, to zajebiście! O ósmej rano kariera Schalke, tak? Mistrzu, jak codziennie. Na drugim kanale N trzy Games, jak codziennie ósma rano kariera Schalke. Na ratunek Schalke. Oli Watkins. I dawaj, na skrzydło. S. Pięknie. Saint-Maximin. Tutaj już jest Drogba. I Drogba. Drogba poje... Co jest grane? Chłop najpierw strzela sobie przewrotą nożycami, teraz skorpionem na cześć wielkiego Giroud. Na cześć Boga. Na cześć Boga. Co ten chłop robi? <laughs> A jak? Tu brawa przewrota. Chce strzelić tylko zwykłego gola głową, ale Drogba jest za dobry. Drogba jest za dobry. On ma tę grę, on to czuje. I już, cyk. Znowu dośrodkowanie, znowu Saint-Maximin. Widzę cię tam, Drogba, widzę cię tam, Oli Watkins. Saint-Maximin już tu jest. Spokojnie. Oj, Drogba już się nastawiał na takiego mocarnego woleja, który by po prostu zabił bramkarza, ale nie tym razem.